Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z grzybków. Jest godzina 18:26, 27 sierpnia. Ja sobie zachodzę do lasku, nawet nie do lasku, bo w tamtą stronę się udaję. Tutaj na polance też nieraz się coś znajdzie, nawet i często. No i taka piękna sztuka, duży prawdziwek. Zobaczymy, czy zdrowy. Także tutaj grzybnia zakrywamy. No i no cudowny. Wezmę sobie tutaj na ścieżkę nożyk. No i zobaczymy, jaka kondycja tego grzybka. Robaczywy. Trochę bardziej sobie go ukroiłem. Tutaj części wyrzucę tam, niech będą. Na pół rozkroję sobie. No jak widzicie, grzybek zdrowy. Tylko trzon. Tutaj robaczywy to wykroję, no ale w większości zdrowy. Także no. A jeszcze tutaj kawałek nóżki, to ja sobie odkroję. No ale trzon tak tylko robaczywy, no a kapelusz zdrowy. Także ja sobie idę w tamtą stronę. Ja już tutaj doszedłem. W lesie trochę ciemno, no ale myślę, że uda się coś znaleźć. No i bardzo proszę. Obeszłem sobie z drugiej strony. No i jest prawdziwek. No ładny. Tak jeszcze tutaj wyczyszczę sobie go. Nie, tu nie ma nic. Dobra, także taka mała sztuka się trafiła. No i tutaj dwie takie gąski. O, ale robaczywa jedna. O, druga tak samo, zobaczcie. Sam robak. Ja je zostawiam. O, tutaj chyba jakiś zajączek, no ale spleśniał. Tutaj jak z daleka się szło, no to można zauważyć, że to jest prawdziwek, no ale to jest muchomor, widać. Tutaj patrzcie, jaki pająk zawisnął nad kamerą. Ja już go zrzuciłem, a tutaj tak dużo jakichś białych grzybków. Także ja pochodziłem. Nic nie udało się znaleźć oprócz tych dwóch prawdziwków. Także podsumowując, jak to mówią, lepszy ryc jak nic. W tym przypadku dwa prawdziwki udało się znaleźć. Tutaj, no patrzcie, no zdrowy.
Jeszcze wytnę sobie ten kawałek. No i taki, tu też trochę robaczywy, to ja sobie go, jak skończę nagrywać, też wytnę, bo tak to niewygodnie z kamerą. Także to na tyle z dzisiejszego grzybobrania. Widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że uda się więcej znaleźć. No to do zobaczenia.